Ul numer pięć. Ok, tu robimy tak samo, bo jak trójce. Zdejmiemy górne. Ledwie zdejmiemy górę. To to jest lekki korpus. W teorii można by było go zabrać. Ale ja nie widzę najmniejszego sensu. Zobaczcie. Tu są ramki i one sobie tu jakieś tam miód noszą. Przechowują, odparowywują, czy co one tutaj z tym robią. Eee, ramek i tak nie ma gdzie zawsze trzymać, z tym zawsze jest jakiś tam kłopot. No niech one to mają. Niech sobie coś tutaj jeszcze z tym robią. A na wiosnę najwyżej, w zależności od siły, albo im się to zabierze, albo się przestawi na górę. Urządli, rządli, rządli. Urządli, rządli, rządli. Urządliłem się. I w sumie nie wiem, dalej rządzić nie będzie. A. No to jakieś żądełko, żądełko jeszcze się dostałem, dostałem na pożegnanie sezonu. W sumie dobrze. Żądła teoretycznie w niedużej ilości są, są prozdrowotne. Także w razie im zostawiamy tutaj taką szerszą szpareczkę. Mogę podnieść kamerę. Okej. O kurczę, coś tu, przy, coś tu przygniotłem sobie ostatnio. O kurde. Jakieś pszczoły mi się w syropie potopiły. Niedobrze. Ale dostałem żądło pod pachę.
No teraz ja, czy ja wszystkie, czy ja drugi pasek stamtąd z dołu wyciągnąłem, czy nie? Tak, wyciągnąłem, są cztery. Dobra. Tak, zajrzymy w środek. Który to jest ul? Piąty. Zajrzymy w środek gniazda, zobaczymy, co tu słychać. A tu słychać o tyle. Tu są puste komórki. Na następnej ramce jest jakiś czerwic jeszcze. To wyciągniemy, zobaczymy, jak to wygląda. Kurczę, znowu, znowu zgniotłem pszczołę. No i zobaczcie, tu jeszcze gdzieś na środku trochę czerwiu jest, ale to już jest końcówka. Jaj tu nie ma. Jaj nie ma. Matki szukał nie będę, bo to o tej porze jest w ogóle niepotrzebnie i niepotrzebnie tylko stresujemy rodzinę. Jakby ktoś pytał, dlaczego zostawiam pszczoły na dwóch korpusach, to w ramach testów, w ramach testów. Dobra. Za niska ta powałka jest. Jest troszeczkę za niska. No i dobra.